Pan Jezus trzy razy pyta Piotra czy miłujesz mnie? Nie? I Pan Jezus używa takiego słowa agape, jak mówi: miłujesz mnie. I to jest taka miłość pełna oblubieńcza, i Piotr za każdym razem odpowiada, tak ja jestem Twoim przyjacielem, bo używa słowa filo greckiego, które oznacza przyjaciela. I w którymś momencie to czytam, i Pan Jezus mówi: Wiesz, jak się czułem? Jak chłopak który pyta dziewczynę, czy ona go kocha. Wiesz, jak to jest, nie? Bo, dziewczynę... Pozostańmy przyjaciółmi. Pozostańmy przyjaciółmi. Trzy razy zdajesz takie pytanie, nie? Mm. O, ale słuchaj, ja cię kocham, tak? No nie, pozostańmy przyjaciółmi. Nie, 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 nie zrozumiałeś, się. Ja cię naprawdę kocham. To pozostańmy przyjaciółmi. Aha, pozostańmy przyjaciółmi, bo za trzecim razem Pan Jezus mówi, pozostańmy przyjaciółmi. Tak, pozostańmy przyjaciółmi. I wiesz, jakby jest po zawodach. Czyli za trzecim razem mówi to filo? Tak. I wtedy raptem, jakby ta myśl, czemu on mu mówi, paść moje owce, przychodzi, wiesz? Jakby to nam się tak kołacze. Ten chłop stanął w prawdzie. Przedtem chciał, mówił, nie, to jest gapę, ja tam umrę za ciebie i w ogóle, nie? Ten chłop teraz stoi w prawdzie. I to w takiej prawdzie, że, która jest bardzo bolesna i bardzo trudna. To jest trudno znieść, wiesz, pytanie o miłość i odpowiadać w prawdzie, nie. Ja teraz wiem, jaki jestem. Jak czytam to słowo, jak ono staje się dla mnie takie żywe, to to już nie jest. Y jakaś czytanka, nie?